Siemanko wszystkim, dzisiaj prasujemy słomę. Słomy ogólnie w tym roku jest bardzo mało, dwanaście per hektara daje, marnie, prawda, ale co zrobić. Tam w oddali widzimy braci Miki, koszu, prasują. Prawda jest taka, że yy, jeden ma świnie, drugi ma krowy i ten, co ma po prostu świnie, yy, daje yy, słomę temu, co ma krowy. Temu, co tam za torem jeździ z S I P. Nie wiem, czy go tam widać, bo jest w oddali. Ta fortiera tutaj z dwoma zielonymi przyczepami to jest tego Mikiego, co ma świnie. I tamten jego brat, co ma krowy, po prostu daje mu obornik za słomę. No i tak to właśnie się przedstawia. Kosili równo z nami. Jak my tu też kosiliśmy to nasze pole, oni mają tam za tymi drzewami jeszcze. Za chwilę będzie widać ich pole. No właśnie, to jest ich tam pole. I tutaj też mają. No, pogoda nie zachwyca dzisiaj, słomę idzie prasować, no ale wszyscy są już zdesperowani, młócą, chociaż coś tam, gdzieś tam przegrupuje po drodze. I tak to właśnie jest. Te żniwa naprawdę nie ma się z czego cieszyć, no ale co dało, to dało. Trudno się mówi. Trzeba żyć dalej i sobie jakoś radzić. Kukurydzy, no kukurydzy nie braknie nam na krów. Siano, kiszonki siana też nam dało, łąki planują obficie, także no naprawdę yy, nie ma co narzekać. Jedynie na wydajność zboża. No w każdym razie, no pola mamy więcej, zboża też mamy więcej. No ale wiadomo, yy, że to nie o to chodzi, że wiadomo, pola więcej, zboża więcej, nie? Ogólnie jeżeli chodzi o tonaż, no to jednak jest mniej niż w zeszłym roku. Także nie ma się z czego cieszyć.
Kilka słów jeszcze o prasie. No, z prasy jestem jak na razie zadowolony. Różne opinie o tych prasach chodzą, ale ja w każdym razie jestem zadowolony. Bale wyglądają tak, słomy nieuprasowane. Jak widać, zbicie jest. No. Także, no, ja nie narzekam. Jeden Miki już pojechał do domu. Skończyli młócić. Zboże zabrali. Jego brat został jeszcze prasować słomę. Coraz bardziej już zaczynam żyć. Nie wiem, czy pojadę jeszcze do znajomego prasować, bo wczoraj prasowałem mu w nocy słomę, ale nie skończyłem, bo już potem zaczęła rosa ciągnąć, no i wiadomo, ta słoma taka już za bardzo nie była i naprawdę te bale wychodziły takie zbite, żeby potem nie było wiadomo, że plastry odchodzą od bala i ciężko się ścieli, aż się dymi z niego. Także nie wiem, zobaczę. Jadę do domu teraz na obiad. Yy, co to będzie dalej z pogodą? Zobaczymy. Jak pogoda pozwoli, to jadę prasować do kolegi słomę. Jutro chcę prasować słomę w kostkę. Tam dwa hektary jeszcze chcę dorobić do stodoły, żeby zapełnić ją. Kostkę na ogół to używamy do y, trzody, do ścielenia. Znaczy głównie to ma dla loch, macior, wiadomo, nie tam z końcu lepiej się ścieli, wrzuci się kostkę i, i jest spokój. No tak, to dało nam tutaj dziewiętnaście bali. Tu jest półtora hektara tego pola. Tak to właśnie wygląda to pole naokoło. dziewiętnaście bali. No powiem wam, nie ma się z czego cieszyć, bo w zeszłym roku połowa tutaj była kukurydzy, czyli było siedemdziesiąt pięć arów i drugie było połowa pszenżyta, było siedemdziesiąt pięć arów także pszenżyta i z tego pszenżyta dało, pamiętam, dwadzieścia trzy bale z siedemdziesięciu pięciu arów. dwadzieścia trzy bale miałem tutaj. Także robionych tu prasów. Także porównanie jest e, jak najbardziej e, adekwatne. No także porównamy sobie, co te pola dwa razy więcej, a, a słomy nawet nie dało tyle samo. No także no Tragedia, nie? Mam jeszcze tam hektar zboża do mucenia na usłudze. Od gościa słomę zabieram. Oczywiście. Rozliczę się to z nim w zaprasowaniu. No i jestem zmuszony także sprzątać w tym roku słomę z grochu. A dokładnie no to peluszki, nie? Także no, no zobaczymy, nie wiem, jak tym się będzie ścieliło, no ale trzeba sobie radzić jak, jak można, bo naprawdę ze słomu w tym roku to ciężko. A my nigdy słomy nie kupowaliśmy. Yy, zawsze nam starczyło naszej, a w tym roku wyszło jak wyszło. No niestety, łubinu było także dużo, wiadomo, u nas, no kukurydzy też jest trochę posiane więcej niż w zeszłym roku, bo bydła jest więcej. No i łubin jako białkowe też jest posiany więcej i ze względu nawet na to, że tam musimy siać go więcej po prostu, żeby wyjść tam z białkowymi do dopłat. No także, no wiadomo, a z łubinu słoma, no to każdy wie, jaka jest twarda, nie? A z grochowiny, no to słoma jest taka miękka, nawet przyjemna w dotyku, także no coś się z tego wykombinuje, zakombinujemy, zobaczymy. Nie wiem, jak się tym będzie ścieliło, czy będziemy ścielić to pod krowy, czy nie. Mamy w tym roku paszowóz, jak w razie co, to może, nie wiem, w paszowozie będziemy rozdrabniać tu grochowinę i ścielić, nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie szło. Także yy, zobaczymy. Grochu mam jeszcze do mucenia, bo musiałem część zrandapować grochu, bo po prostu no nie dało się wymucić, zielsko zaczęło przerastać miejscami po deszczach, no i co zrobić. No. U Mikiego jeszcze nawet stoi łubin, bo ostatnio byłem u niego i zreglonował też łubin i no i czeka, aż to wszystko wszystkim, żeby to jakoś wymucić, żeby to jakoś ziarko dało, a nie wiadomo, żeby tam nakosić syfu i nic z tego nie było. No dobra, ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Jak się podobają wam takie vlogi, to piszcie w komentarzach, czy chcecie takie vlogi, czy chcecie z pracy, żebym coś nagrywał. Także trzymajcie się, cześć.